Dzień dobry, siemano, dzisiaj tutaj Pogon jeden dziewięć cztery osiem i jesteśmy na morzu niebieskich wód. Niebieskich wód, tych samych co nas korcą dziś na niebieskich wodach. A ze mną dzisiaj, kurde, jest!
Co?
Dzisiaj ze mną jest!
Kinga dwanaście.
No właśnie, jesteśmy na wodach.
Pogoń, on się pyta, jaki masz level.
czterdziesty czwarty. Dobrze. Dzisiaj będę nagrywał innym głosem. Dzisiaj będę nagrywał takim głosem.
Ej, weź mu ten. Okej.
A gdzie jest, gdzie jest Enchantable?
Tu chodź. Tu z tyłu. Ja tutaj wykokszony jestem, no to...
No widzicie? Widzicie? Sorry, że Minecraft coś mi się zwalił. No i widzicie.
Tu.
Ja mam kurde skina! Hej, a mam, tak, mam takiego fajnego.
Tu chodź.
Dobrze, idę. A mam takiego kurna fajnego skina. Dobrze. Idziemy. Chciałem powiedzieć, to jest survival. Część druga. Dobra, daj mi tego, daj mi tego jego rzeczy, bo mi są potrzebne, żeby sobie zenchantować. Widzicie?
Nie zenchantować!
A co?
Jezu! W kowadle dajesz diamenty i jego buty.
Dobrze, to daj mi diamenty. Kowadło, no i kilof przeklęty. Dobra, diamenty, cześć.
Buty łap.
Gdzie? Gdzie? No buty mi daj. O, mam. Dobra, widzicie? Tak się enchantuje. Proszę. Proszę.
A z kim walczymy? Całe.
O, wcale buty. Wcale. No nie wiem, bo nic mi... No nie, ja piasek wsadziłem! Nie, nie, ja mam jego buty.
Brawo Boże!
Dobrze, jeszcze jedno, jeszcze jeden diaks, prawda?
Czemu mi się budki skopiowały?
No, dawaj, daj mu te buty.
Dobrze, proszę. Całe zenchantowane.
A na co miał enchant?
Nie wiem, bo mi te budki zniknęły. Jakiś Undertaker. Dobrze. Ja już zrobiłem mu. Dobrze. Dzisiaj mieliśmy się czymś zająć. Czym mieliśmy się dzisiaj zająć? Jaki zając? Czym mieliśmy się dzisiaj zająć? Hmm, a z kim walczymy? No właśnie, takie pytanko. E, dzisiaj po zakończeniu filmiku będzie reklama mojego live'a. Będę nakręcał z kimką dzisiaj live'a też. Prawda, Kimoś?
A, ta na pewno, no.
Będziemy nakręcać live'a dzisiaj o dwudziestej, właśnie z tej walki, prawda?
Tak, tak.
Ja będę walczył drewnianym mieczykiem, ja wam to zapewniam.
<laughs>
Będę koksu, będę koksił, ale nie oblaźcie się na mnie, jak zabiją z mnie i z moim koksowym mieczykiem.
Nie no, będziemy musieli diamentowy mieczyk i hełm i...
Dobrze, dobrze. E, tak, dzisiaj na pewno nie będę kopał diamentów. Dzisiaj was oprowadzę tylko po nowym serwerze.
Daj, daj jedzonko.
No dobra, masz, masz, chodź tutaj. Chodź, masz, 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 łap.
Ile?
Masz.
No, siedem to jest.
Dobrze, dobra. Dzisiaj was oprowadzę po gildii. A na moim live'ie zobaczycie sobie P V P.
O, Seba, ty masz T S A?
C S A?
Ten TeamSpeaka masz coś takiego?
Hmm, jak mówić prawdę, czy fałszować?
Jak, jak nie masz TeamSpeaka, to sobie zainstaluj. Albo będziemy z nimi gadać przez Skype'a.
Nie mam, nie mam. Kurde, a gdzie jest teraz wyjście?
I...
A tu jest wyjście. Dobra, ja was odprowadzę. Fucking shit. Ty, nie ma wejść, wyjścia, zablokował nas. Czekaj, wpiszę ukośnik dom.
Jej, o, trzy diamenty mam.
O, to brawo, ja też mam C.
Lol. O, no to hełm! Ile masz diamentów?
Sy, ja jestem w jego ten. Dobrze, to jest środek, nie będę wychodził na dwór. Na dwór. E, pamiętacie tam, gdzie byłem na początku filmiku? To jest Bajkinka dwanaście, on zbudował taką wieżę kontrolną. I to jest dół, idziemy na dół sobie. Zobaczmy, co się tam jest.
No i naszykuj sobie diamentowe Q.
To ja będę później wszystko. To mamy tak, to on tutaj położył tylko takie rzeczy, nie wiem, jakby drewno zabrakło, lazuri. Czekaj. Redstone, jakbyśmy chcieli coś zbudować, żelazo.
Tam nie ma skrzynek, tam gdzie ładnie przy kartki. Mieczyk diamentowy. Enchanting. trzynaście sztabek żelaza. No i piasek. Tutaj nic takiego nie ma ważnego. Mamy sami.
Może zaczniesz se szyk... O, ja już ci mogę zbudować buty.
Do jak chcesz do zbudowania. No tak, to jest zbudowane właśnie z tego kamienia. Pewnie mi się wydaje, że zbudował to z jeden dzień, może nawet więcej. Widzicie tam cobblestone, tutaj są pochodnie. I idziemy na górę. Widzimy, o, obsydian, bum, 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 bum. I tak, to jest wyjście. Dobra, wychodzimy, wychodzimy, czy nie? Widzimy.
Czekaj tam, ja ci zbuduję ten.
O, dobrze, wyjście.
Chodź.
Poczekaj, ja oprowadzę. No i to jest właśnie ta wieża. To jest właśnie ta wieża. To zbudował Kimka. To jest ta wieża, wieża wielka, prawda? Mi się podoba, nie wiem jak wam. Ale wszystko zobaczycie też na live. Będziecie, będzie może dzisiaj jeszcze skrót, skrót zrobię do live'a. Nie wiem. Właśnie to jest ta wieża, na której zaczynałem. Jest ciemno, prawda? Jest bardzo ciemno. No i dobra.
Gdzie ty jest?
Ja tylko miałem wam pokazać dzisiaj w drugim odcinku gildię i zapraszam na dzisiejszego live'a z Kimką dwanaście. To pa! Pa! Pożegnaj się.
Cześć.
Zapraszam na dzisiejszego live'a. Jak mówiąc, będzie o dwudziestej. Do zobaczenia. Cześć.